Cześć, z tej strony Zielona Małpa i witam Was na Kruczym Kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Travellers Rest. Zapraszam. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie ten, ten dzień, kiedy uda mi się w końcu wybudować albo zacząć budowę mojej farmy zwierzęcej. Zrobiłam sobie tu ostatnio zamówienie, które już właśnie wkładam sobie do ekwipunku. Chcę sobie przede wszystkim znowu posadzić różne, posadzić i posiać różne rzeczy. No więc tak, na pewno winogrona, które są mi potrzebne do wina. Czy mam coś w ośmiu sztukach? Nie mam. No dobra, to tutaj damy dynię, maliny, jagody. Tutaj mamy drzewa owocowe. O, mamy czosnek. Mogłam czosnek posadzić. Jestem zbyt szybka na to wszystko. Zbyt pochopna. Okej. W takim razie kupię jeszcze jakieś nasiona. Może kalafior, bo kalafiora dawno chyba nie używałam do niczego. I może awaryjnie jeszcze zamówię sobie kilka ziemniaków. Dobra. Lecę tam na górę do moich owoców, drzew owocowych i zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, tutaj mi coś podojrzewało. A to oznacza, że mogę posiać, posadzić w zasadzie nowe drzewa. Myślę, że mango i pomarańcze, chociaż nie wiem, czy tutaj już nie mam zdublowanych, ale nie, to nie jest ważne aż tak bardzo. Co mam jeszcze w swoim ekwipunku? Może tak. Zobaczmy tutaj, jakie będą następne trendy. Burgery, gulasz mięsny, przekąska marynowana, piwo pszeniczne, wino czerwone i mild ale. Do wina czerwonego chyba jestem przygotowana i myślę, że mogę zrobić gulasz mięsny. Ewentualnie zaraz zobaczę, co mogę, z czego potrzebuję. Czyli gulasz mięsny i przekąska, i przekąska marynowana.
Dobra. Ty mi tu nie będziesz innych gości denerwować, kobito. Dobra. Gulasz mięsny. Zrobimy z mięsa kurczaka. I teraz już nie można dodawać składników. Oraz gulasz mięs- mięsny z kurczaka. Czerwone wino. Potrzebujemy do zamówienia czerwone wino. I potrzebujemy z owocem. No to zróbmy z wiśnią, bo mamy tylko jedną sztukę. Przy okazji się pozbędę tego z ekwipunku. Przygotujmy się od razu pod czerwone wino. Pewnie nie brakuje mi wody. Idę uspokoić tego gościa i przy okazji wyjdę na zewnątrz. Ciach. Aha, tu mi moje wcześniejsze zamówienie przyszło. Od razu powstawiam te rzeczy, które będą mi najbardziej potrzebne do rozbudowy. Dobra. Od razu poodkładam, bo później tak strasznie zalega w tym ekwipunku. Mm, to, to. I tutaj rzeczy drewna. Węgiel oczywiście wykopię. Przyda mi się przy przetwórstwie. Myślę, że w sumie mogę jeszcze tego kamienia tutaj, żeby jeszcze wyprodukować sobie trochę zaprawy murarskiej. Bo ta zaprawa murarska mi jest tak w sumie najbardziej potrzebna z tego, co widzę. Okej.
Okej, przyszło zamówienie, idę od razu podosadzać w moim ogródku. Co chodzi z tymi pojawiającymi się wiadrami? Hmm, nie wiem. O, widzę, że tu się zaczyna robić pusto. Powrzucam tutaj, co się da. Gdzie są te moje wiadra? Tu są puste i tam są pełne. Czy mam jakieś wydarzenia w kalendarzu? Za kilka dni znowu ważny klient odwiedzi moją tawernę, przy czym już się nauczyłam, że ten ważny klient to sobie może gdzieś wsadzić moją obsługę. Niech skorzysta z tej samej obsługi, co cała reszta. Dobra. Okej, już wiem, co zrobię. Zerknę tutaj. Chcę zrobić to. Potrzebuję żelazne gwoździe i zawiasy. Ile? dziesięć żelaznych gwoździ i cztery zawiasy. Raz, nie. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Weźmy do dwudziestu. I osiem. Powrót. I zróbmy, zrobię sobie dwie duże skrzynie i te dwie duże skrzynie sobie ustawię w mojej strefie roboczej, ponieważ te małe skrzynie po prostu już nie trzymają całego mojego ekwipunku i wszystkich moich y, produktów. Dobra, paliwa tu brakuje. Dobra, to niech się robi.
Tutaj nie mam nikogo nowego do wrzucenia, tu już sprawdzałam. No i zlecenia nic nie jestem w stanie nowego tutaj zrobić. Tutaj uzyskałam już piętnaście, więc piętnaście złota, co oznacza mniej więcej tyle, że mogę sobie pobiec, że mogę sobie pobiec już pomału po budowę. Czyli tak, deski, to mi, deski mi starczą. Gwoździe muszę tutaj dobrać. Ech, zawiasów nie potrzebuję. Gwoździe muszę dobrać. Tu chyba było trochę zaprawy, bo nie pamiętam, czy tam też było piętnaście potrzebne, czy, czy mniej. Zbiorę całą zaprawę i lecę. Zobaczę, może akurat uda mi się dzisiaj zamówić budowę stajni. Stajni? Nie pamiętam, jak to się tam nazywało. Ja sam nie najlepiej dogaduję się ze zwierzętami, ale Holly ma do nich rękę. Szczerze mówiąc, trochę jej zazdroszczę. Dobra. Buduję oborę. Nie, nie, nie chciałam kurnik. Aha, kurnik, bo na oborę po prostu za dużo, za dużo by to czasu zajęło. Kurnik. Wstawię sobie kurnik tutaj. Tak. Świetnie, pójdę jutro na twoją farmę i zacznę budowę. Powinienem skończyć w kilka dni. Poza konstruowaniem budynków potrafię je też rozbudowywać. Kiedy twój budynek będzie gotowy, wróć do mnie, a wyjaśnię, jak to działa. Wspaniale. Zobaczmy, co dzisiaj sprzedaje Holly. Co tam powiesz nam o Violet? Violet ma obsesję na, przy... obsesję na punkcie przygód. Jest zupełnie jak jej ojciec w jej wieku. Wiem, że takie dzieci, że takie już są dzieci, ale nie mogę przestać się martwić. Odkąd się przeprowadziliśmy, trzyma mnie bardziej na dystans. Przejdzie jej, kiedy się do tego przyzwyczai, ale ja tęsknię za moją córeczką. Wydaje się, że było to zaledwie wczoraj, kiedy nosiłam ją na rękach. Dobrze. Ale Holly, ja bym chciała coś od ciebie kupić.
No cóż, nie, nie było mi dane dzisiaj nic kupić u Holly, ale przynajmniej rozpoczęłam budowę, a to w tym momencie jest dla mnie najważniejsze. No ale nic, lecimy uspokoić gości. Mm, gulasz i tu było to, ocet biały. Dobra, to idziemy. To tak, zrobimy jeszcze raz gulasz, może na indyku. Tym razem. Nie, winogrona są zarezerwowane. Tak szybko to robię, bo jest dużo innych ciekawych rzeczy tutaj dzisiaj do zrobienia. Mm, dobra. Czyli muszę kupić ocet. Dobra, idę kupić dużo octu. Ocet biały. Kupię dwadzieścia octu. To też od razu wykopię. Żelazo.
Dobrze, co my tu mamy? Myślę, że będziemy też mogli niedługo tutaj rozszerzyć naszą mm, działalność, więc zrobię dwa duże stoły i dwie duże ławy. Tylko potrzebuję żelazne gwoździe, dziesięć sztuk. Okej. To niech się tu robi. Następnego dnia będzie już ładnie gotowe. Poodkładam też przedmioty, żeby mi tutaj nie zalegały w ekwipunku. Moment, kopałam jakieś żelazo, więc gdzieś tu w ekwipunku powinnam mieć, albo i nie, bo w sumie coś tam z tego żelaza też robiłam. Dobra. Tutaj możemy jakieś drewno. Głównie chyba, głównie chyba mogę odłożyć kamienie. I to tyle. Słyszę znowu jakichś niezadowolonych gości. No, ciach. Dobrze. Yy, mi tu w zasadzie... O tak. Już miałam kończyć, ale nagroda za reputację dwanaście. Nagrody, destylacja. O tak. Maksymalna pojemność plus dwa, płytka podłogowa plus piętnaście, kafelek jadalni plus pięć, kafelek poziomu, po, poziomu pokoju produkcyjnego plus pięć. Super. W takim razie w moich umiejętnościach odblokowuję destylację. Piwo ciemne, bo mam tyle punktów, że praktycznie wszystko, co mam, mogę wymaksować. A czemu nie? Będę hojna w moich punktach. I tu jeszcze nic nie ma. Nic, niech jest. Niech jest. Widzę, że dawno nie uzupełniałam tego wszystkiego. Jest dziewiętnasta czterdzieści pięć, od razu włączę, zapalę ogień. I teraz tak, mam tutaj trzy skrzynie, które zaraz będę układać.
Okej. No dobra. Na razie nie mogę ich tak tych skrzyni położyć, ponieważ mam jeszcze gości. Chciałabym jeszcze tak przynajmniej trzy złote monety mieć na koniec dnia, dlatego ich jeszcze nie wyganiam. No ale co? Dzisiaj już, już raczej nic ciekawego nie zrobię, więc będę się z wami żegnać. Natomiast myślę, że już niedługo, bo nie wiem kiedy, jak często Raven będzie wrzucał te filmiki, ale już niedługo nagram dla was kolejny odcinek i poznacie dalszą część tej historii. Do zobaczenia. Pa!